Dziś opowiem o jednym z oddziałów Muzeum Historycznego Miasta Krakowa. Zapraszam. Pracując tam, byłam świadkiem sytuacji, gdy przyjeżdżały grupy obywateli pochodzenia żydowskiego. I bardzo często opluwane były flagi hitlerowskie wiszące przy peronie. Jest to część wystawy. Co miesiąc oddawano je do pralni. Popatrzcie, jaka trauma musi być w tych ludziach i przeżycia wojenne, skoro mimo upływu lat to w nich nadal żyje i wywołuje negatywne emocje. Gdy pilnowałam gabinetu Oskara Schindlera, widziałam inne, odmienne zachowania. Gdyby nie zdjęcie w ramce i zabezpieczeniu, byłoby już dawno wytarte i wyściskane. Zdarzyła mi się też tragiczna sytuacja, że musiałam wyprowadzać dwie starsze panie pochodzenia żydowskiego z getta. Jest to część wystawy, gdzie można poczytać listy tych, którzy musieli się tam znaleźć i przetrwać lub nie okupację hitlerowską. Panie tak się wzruszyły, że prawie zemdlały i trzeba było ich wyprowadzać z labiryntu wąskich przejść, ocudzić wodą i wezwać pogotowie. Ostatnim punktem zwiedzania jest fryzjer. Urządzony jak sto lat temu. Wchodząc, słyszy się nagranie: dzień dobry, czym mogę służyć? Pierwszy raz dyżurując tam, odpowiedziałam automatowi: dzień dobry.
Zapraszam na kolejny odcinek, który będzie odcinkiem niezwykłym, tak jak obiecywałam.